Dzień dobry, ja jestem S K K F i to jest piąty odcinek najgorszych gier. I dzisiaj pogramy w coś, co naprawdę nie powinno w ogóle istnieć i zaraz się przekonacie dlaczego. Na początku jeszcze krótkie wyjaśnienie, czemu tej serii nie było tyle, bo aż chyba pół roku, ostatni odcinek był w styczniu. Otóż, no powiem szczerze, nie za bardzo chciało mi się to kręcić, ciężko jest znaleźć grę, która będzie jednocześnie beznadziejna, ale też w miarę zabawna. Em, także jeżeli macie jakieś fajne gry, które mógłbym nagrać właśnie do tej serii najgorsze gry, to napiszcie w komentarzach ich tytuły. Em, bardzo chętnie je przejrzę i mam nadzieję, że taka sytuacja jak ostatnio się nie powtórzy i te odcinki będą się ukazywały w miarę regularnie, bo naprawdę jest to całkiem fajna zabawa. Dobrze, także teraz rozpoczniemy grę. I mamy do wyboru trzy trasy. Oczywiście będziemy się ścigać tymi jakimiś pięknymi samochodami. Weźmiemy sobie może na początek pierwszą trasę. Już sam podkład muzyczny powala, jest tak piękny, że chyba sam Hans Zimmer go komponował. Możemy zmieniać sobie samochody, czyli tak naprawdę tylko jego kolor. Jako prawdziwy mężczyzna wezmę sobie niebieski samochodzik. No i tak, z tego co widzę na ekranie, sterujemy strzałkami i teraz zaczyna się cała magia tej gry. Otóż, powiem wam szczerze, staram się jechać jak najlepiej potrafię, ale grając w tą grę czuję się, jakbym zamiast samochodem sterował mydłem. I myślę, że to jest najlepsze porównanie. Chociaż myślę, że nawet jakby tutaj zamiast tego autka dali mydło, to byłoby ładnie, łatwiej je okiełznać. Nie wiem, czy w ogóle w tej grze jest możliwe wygranie z przeciwnikiem, ale na pewno można jechać przez trawniki. Zobaczymy, czy mi to w ogóle zaliczy. Chyba nie. Jednak chyba jakieś checkpointy po drodze są. Um, może to... Nie. Nie, nie są checkpointy. Jak przyjrzycie się w tą kałużę, która czasem się pojawia tutaj na trawie, to w ogóle prześwituje przez nią słońce. O, teraz mi zaliczyło okrążenie. I musimy zrobić w ten sposób <laughs> aż dziesięć okrążeń, co jest makabrą. Już chyba mnie po raz dziesiąty wyprzedzili. Zobaczmy, czy jak zrobię kółeczko takie... O, można się zderzać, nieźle, kolizja. No nie, nie zaliczyło mi, czyli aż nie jest tak straszne, że można jeździć wokół słupka i cały czas tylko zaliczać okrążenia. Musimy się skupić na asfalcie i doprowadzić do zwycięstwa. Powiem wam, że nie mam pojęcia, ile ten odcinek będzie trwał, bo robię teraz szóste kółko i już w tym momencie mój mózg zmienia się w wyścigową papkę.
Siódme okrążenie. Jeszcze tylko <laughs> trzy. O Boże. To jest naprawdę potworne. Staram się jechać jak najlepiej. W opisie dam link do tej gry. Ona jest przez przeglądarkę, więc będziecie mogli sami spróbować swoich, swoich sił. Jeżeli komuś się uda w nią wygrać... O, ten już wygrał, czyli dwa kółka jest do przodu. Jeżeli komuś się uda wygrać, to naprawdę z chęcią mu pogratuluję. Makabra. Jeszcze jak się wjedzie w tą trawę, to nas spycha. O, ten też wygrał. To mi zostało ostatnie kółko. Jak się wjedzie w trawę, to nas spycha w jakieś dziwne strony. Tutaj działają jakieś dziwne pola magnetyczne. W każdą stronę jesteśmy przyciągani, ślizgamy się jak mydło w wannie, masakra. O, tu jeszcze jedno, to trzy kółka mnie wyprzedzili. Mój Boże, już nie chcę żyć. Oh god, oh god, oh god, oh god. Okej, ostatnie. Uff, udało się. O, mogę się zapisać, ciekawe czy się uda. Wow, coś się włączyło w tle. Czekajcie. O kurde, co się stało? Wow. Dobra, odświeżam stronę. Okej. Okej, powinno być raz już w porządku. No i cóż, nie polecam wysyłania wyniku, bo wtedy cała gra się wiesza, restartuje, nie wiadomo co się dzieje. Tym razem pojedziemy obiecującym czerwonym, czy też pomarańczowym samochodem, ciężko powiedzieć. I mamy tutaj kolejną piękną trasę. Muzyka już zachęca. Ach, ja jestem czerwony, myślałem, że jestem niebieski. Muzyka zachęca do gry. Można się w nią... Wow! <laughs> Odbiłem się od tego samochodu i wleciałem w trawę. No co za bezsens, a już mi tak dobrze szło. Dzięki muzyce możemy się skupić na grze. Doskonała atmosfera pasuje w tej grze. Jak już wspominałem, musiał jakiś znany kompozytor stworzyć. Powiem wam, że na tej mapie się gra łatwiej. I może nawet uda mi się tego niebieskiego wyprzedzić. Tam w lewym rogu czasem, jak się przypatrzycie, jak e, skręcam teraz czasem, widać jakieś w ogóle niebo, które prześwituje. Chyba miały być jakieś fajne odblaski w kałużach, ale coś nie wyszło. Drzewa też czasem znikają. Dobra, uwaga, teraz się skupiam.
Nie wiem, czy ta gra ma przedstawiać jakiś drifting, czy po prostu autorzy kompletnie skopali sterowanie. W tej grze, nie wiem czy wiecie, ale praktycznie nie da się jechać prosto. No. Świetnie, wjechałem na trawę. Na szczęście to okrążenie trochę szybciej potrwa. Już mamy dziewiąte kółko. Jest strasznie, naprawdę. Czuję się, jakbym jechał po lodzie. Ale może chociaż tego nieszczęsnego niebieskiego uda mi się wyprzedzić. No, fajnie. Uderzyłem w niego i mnie cofa na dwadzieścia metrów. <gasps> Wyprzedziłem! O! Może gdzieś awansuję, jak będę drugi. Wow, jestem drugi. Nieziemsko. Quality siedemdziesiąt osiem procent. Nie wiem, co to znaczy. Aha, czyli za każdym razem jak wygramy, to gra się zmniejsza. Więc muszę ją zrestartować znowu. Dobra, więc po raz kolejny widzimy się w menu. Zobaczmy jeszcze opcję. Możemy bawić się dźwiękiem, muzyką. Niestety... Chociaż czekajcie. Niestety nie ma to żadnego wpływu na muzykę. Kamera speed. Weźmy najwyższą, zobaczmy co się stanie. O, odblokowaliśmy? Nie, nie odblokowaliśmy. Aha, czyli żeby zagrać w trzecią niesamowitą mapę, musimy udać się na Games Hero. Niestety nie będę się tam udawał, bo... bo nie. Um, wiecie co, weźmiemy sobie jeszcze raz tą pierwszą mapę i zobaczymy, czy ta kamera coś zmieniła. Tym razem będziemy żółci. I zobaczmy, co się stanie. Już się boję. O mój Boże. Mindfuck. Kompletny, kompletny mindfuck. Teraz się już kompletnie nie da jeździć. Czuję się, mimo że jestem całkowicie trzeźwy, czuję się, jakbym zażył jakieś substancje niekoniecznie zalegalizowane w naszym kraju. O, jest jakaś strzałka w ogóle po prawej, która nie wiem co nam pokazuje, ale prawdopodobnie coś. O Boże. O Jesus. Wiecie co? Mój mózg w tym momencie już paruje. Powoli zaczyna opuszczać moją czaszkę w formie pary wodnej. Nie pytajcie, jak to możliwe, ale przy tej grze wszystko jest możliwe. Także nie będziemy już dokończać tej mapki. <laughs> Ja już nie jestem w stanie w to grać. E, niestety mamy tylko te dwie plansze, mapy, czy jak to nazwać, dwa tory wyścigowe, o. Trzeciego wam nie pokażę, bo naprawdę nie chcę mi się wchodzić na tą stronę <laughs> tylko po to, żeby to, żeby zagrać w tą grę.
Jeszcze kilka kółek wykręcimy. Ja się będę z wami żegnał. To była kolejna z najgorszych gier. Nazywa się trzy D Racing. Wow! I szczerze, kompletnie nie polecam. Także ja jestem S K K F. To były najgorsze gry. Trzymajcie się. Cześć.